Witam. W dzisiejszym filmie chciałem Wam nieco opowiedzieć o mokrej muszce. A metoda tak naprawdę bardzo prosta, którą szczerze mogę polecić każdej osobie, każdej osobie, która zaczyna dopiero łowić na muchę, a ponieważ to mało wymagająca metoda oraz naprawdę bardzo skuteczna. A nie przedłużając może dalej, na samym początku skupmy się e, na temat much, które stosujemy. Jak nazwa wskazuje, używamy much tonących, tak zwane mokre muchy. Tego typu muchy powinny być raczej smukłe, zbudowane z materiałów, które fajnie chłoną wodę. No wiadomo, no nie chcemy łowić na mokrą muchę muchami, które pływają na powierzchni wody, po powierzchni wodzie, wody. A możemy te muszki często, znaczy warto wykonywać te muszki na hakach cięższych, czyli o grubszym trzonku, no ponieważ wtedy te muszki będą ważyły troszkę więcej i fajnie nam zatoną. Hmm, dobra, łowiąc na mokrą muchę staramy się imitować naturalny spływ e, owadów, e, dlatego starajmy się prowadzić te muchy jak najbardziej naturalnie. Możemy jakoś to nieco urozmaicać, ale to opowiem później, jak już pójdziemy nad wodę. E, dobra, jeśli chodzi o sprzęt, ja najczęściej używam wędki w klasach cztery pięć. Co do długości, to nie ma jakoś za specjalnie znaczenia. Tak naprawdę najważniejsze jest kwestia naszego komfortu. A co do akcji tej wędki, to myślę, że taki midflex byłby chyba jak najbardziej... No, trudno mi powiedzieć, czy będzie najlepszy, no to jest też kwestia gustu. No ale czasami bywa, że brania są dosyć agresywne i po prostu fajnie jest, jakby ta wędka troszeczkę to amortyzowała. Eee, dobra, teraz jeśli chodzi o linki. Najczęściej stosujemy linki, wiadomo, tonące. Wydaje mi się, że chyba najpopularniejszymi są tonące w klasie jeden, ale również możemy używać linki pływające. Eee, przypon. Go raczej nie róbmy zbyt długiego. Myślę, że jedna, myślę, że przypon o długości, długości kija, czyli na przykład dziewięć stóp, czyli tam dwa metry siedemdziesiąt pięć centymetrów będzie ok. A co do żyłek, które będziemy stosować jako żyłki przyponowe, no to raczej tak powiedzmy od dwunastki, czternastki w górę.
No bo tak jak no, z podawaniem numerów żyłek to jest tak różnie, no wiadomo, czasami będą brały wyłącznie na muchy, które są przywiązane do bardzo cienkich żyłek, a czasami będą takie sytuacje, że ryby będą tak agresywnie brały, że nawet zero dwadzieścia cztery może nie wystarczyć. Dobra. Tak naprawdę, dobra, jeszcze jedna sprawa odnośnie kołowrotków. Tutaj ważne jest, żebyśmy mieli ten kołowrotek o dobrym hamulcu i od razu przed łowieniem go ustawmy, ponieważ no później w wodzie nie będziemy mieli na to czasu. Naprawdę, uwierzcie mi, nie chcecie doświadczyć takiej sytuacji, że złapiecie fajną rybę, po czym okaże się, że mieliście skręcony hamulec, no i wszystko pęknie. Ja mógłbym do tego polecić na przykład kołowrotki o szerokiej szpuli, ponieważ one troszeczkę mniej niszczą, znaczy dużo mniej niszczą sznur. Dobra, wydaje mi się, że z teorii to było na tyle, więc lecimy nad wodę, pouczyć się rzucać. Dobra, jesteśmy już nad wodą i po zrobieniu zestawu, po przywiązaniu muszek, rzucamy, kładziemy muszki troszeczkę w dół. Musimy sobie to delikatnie przerzucić. O. Teraz czekam. O! <laughs> A propos. Właśnie teraz chciałem powiedzieć, że jest taki moment, kiedy te muszki zaczynają się prostować i fantastycznie w tamtym momencie biorą pstrągi. Dobra, chodź tu mały. Nie będę cię tu macał. Zapłyń. Dobra, sekundkę, trochę wiatr wieje. A, trochę taki niefajny. Dobra, jeszcze raz. Kładziemy sobie sznur troszeczkę poniżej. Minim możemy sobie troszeczkę to przerzucić. I teraz spokojnie muszki sobie spływają po łuku aż do pełnego wyprostowania sznura. Troszeczkę światło się odbija od wody, to nie widzicie, no ale sznur się teraz prostuje. I już jak się wyprostuje, możemy go sobie delikatnie pościągać do siebie. Delikatnie możemy to ściągać.
I ponawiamy całą tą czynność. Rzucamy troszeczkę niżej. Sznur sobie spływa. Troszeczkę przerzucamy. I teraz, co chciałem powiedzieć wcześniej, kiedy sznur zaczyna iść po łuku, przypon zaczyna się również prostować i muszki wychodzą do powierzchni wody. To zimituje takie naturalne zachowanie owadów, które płyną do powierzchni i właśnie w tym momencie występuje bardzo dużo brań. Jeszcze mogę jako taką ciekawostkę dodać, że na przykład jak widzimy jakieś ciekawe miejsce, jak tam na przykład, możemy sobie troszeczkę w tym momencie wypuścić tego sznuru i potrzymać. Po prostu możemy to trzymać i czasami bywa, że właśnie w tym momencie, nawet na takim samym trzymaniu tego sznura możemy złapać kilka fajnych rybek. To mówiłem też w odcinku właśnie o długiej nimfie, że możemy sobie tak przytrzymywać nimfki i można tak złapać parę fajne ryby. Ja tutaj mam, używam sznura pływającego, ponieważ jest tutaj dosyć płytko. O! <laughs> Widzieliście właśnie, pstrążek się pokusił. I jeszcze tak. E, tam. Rzucimy sobie jeszcze raz, bo tak mnie zaciekawiły te pstrągi tam. Dobra, rzucamy w dół. O, ale ładnie uderzyło. I tak, przerzucamy. Sobie delikatnie spływa. Sznuru nie widać, ale to czujemy na sznurze, dlatego delikatnie. Ach, cholera. Powiem tak, najczęściej branie będziemy czuli po szarpnięciu sznura lub po na przykład zatrzymaniu tej końcówki, ale światło tak się odbija, że nic nie widzimy. Dlatego zawsze warto jest trzymać ten sznur tak delikatnie i jeżeli zacinamy, to zacinamy z ręki. Mi to czasami nie wychodzi, <laughs> tak z nerwów, ale tak jest najlepiej, właśnie zacinać z ręki. Dużo ryb straciłem, między innymi na przykład zacinaniem z kija. Jak tak, tak sztywno trzyma się sznur i się zacina do góry, no to łatwo jest tak stracić rybki.
Się może powtórzę, ale mówię jeszcze raz. Właśnie jak sznur się wyprostował, możemy sobie to czasami urozmaicić drobnymi podciągnięciami, albo nawet samym przytrzymaniem muszek przy jakimś ciekawym miejscu, jak na przykład tam, jak woda opływa jakiś spory kamień. I po prostu trzymamy. Dobra, ale jeszcze jedna sprawa. Możemy sobie to rzuc-, rzucić i minimalnie to urozmaicić drobnymi podciągnięciami. Ach, znowu uderzył. To jeszcze raz, tak jak mówiłem. Jak ta muszka jest po łuczku, to możemy to urozmaicić. Cholera. Drobnymi podciągnięciami, tutaj widzicie. Dobra, ostatnia próba. I przechodzimy do następnej metody. Ja tutaj wam wpiszę godzinę, kiedy skończę łowić tego pstrąga. Albo dobra, miesza z tym. Dobra, teraz może parę słów odnośnie zestawu. Przypon konicznym, zakończonym kółeczkiem łącznikowym. Nie jest to konieczne, tutaj opcji połączenia tego jest bardzo dużo, jednak kółeczko jest jednym z moich ulubionych. Taki koło dziesięć do piętnastu centymetrów troczek z muszką mokrą i następnie dłuższy trok z kolejną mokrą muszką. A jeżeli mamy do wyboru, jeżeli mamy, chcemy założyć dwie muchy, z czego jest jedna większa, druga mniejsza, to tą większą zakładajmy na ten dłuższy trok. Wtedy to będzie trochę lepiej wyglądało. Dobra. A teraz przejdziemy do kolejnej metody, o której chciałbym wspomnieć, tylko musimy trochę poczekać, aż wiatr przestanie wiać, bo musimy rzucić po prostu pod prąd. Ale w teorii. Rzucamy pod prąd, następnie wybieramy luz, ściągając delikatnie e, po prostu nadmiar tego sznuru, który się tu gromadzi, tylko nie szarpiąc, tak żeby te muszki spływały naturalnie. E, jednak też tak, żeby ten przypon był cały czas napięty, no tak w miarę napięty. E, no i wtedy tak naprawdę większość ryb zacina się sama, więc bardzo fajna metoda. Dobra. I wybieramy luz.
Jak jest to wszystko kawałek przed nami, powiedzmy cztery pięć metrów, czy w tym przypadku troszeczkę mniej, rzucamy ponownie. Trochę wiatr przeszkadza. Dobra. Wybieramy luz i ryby zacinają się same. Ok. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach. To wszystko postaram się odpowiedzieć. A ja tu spróbuję jeszcze złapać tego pstrąga.